I Krzysztof Icher z Warszawy. Zaczynajcie, walka! Krzysztof zaczyna w półmieczu. Proszę Państwa, taka technika jest dobra, żeby się zasłaniać do ataku. Troszeczkę jest niewygodna, ponieważ nie zada się szybkiego, długiego ciosu. Natomiast łatwo złapać przeciwnika za tarczę albo za głowę i rzucić nim. I może taki jest zamysł Krzysztofa. Tak czy siak, Radek jest bardzo doświadczonym zawodnikiem i on na te techniki miecza półtoręcznego wie, jak reagować. Na pewno będzie próbował rantem tarczy, tak jak teraz to robi, ale nie ma miejsca, żeby rozpędzić tą tarczę, żeby... Stop! Rozpadło nam się ogrodzenie. Gotowi? Walka! A! Chce wypchnąć. Już widzimy, do czego mu Krzysztofowi ten półmiecz jest potrzebny. Chce wypchnąć, odepchnąć swojego przeciwnika i wtedy zadawać mu ciosy swoim długim mieczem. Też blokuje miecz Radka. Proszę Państwa, Krzysztof Icher oddaje walkę. Walkę wygrywa Radek z Jeziorny. Widocznie przy tym narożniku jakoś musiał troszeczkę powietrza stracić albo coś z ręką się stało Krzysztofowi. Tak czy siak, wielkie brawa i Radek jest pierwszym finalistą dzisiejszego turnieju i zobaczymy go za parę minut w walkach finałowych.